Polsko-niemieckie targi BooM na zdrowie. 2 dni wydarzenie ma miejsce na terenie naszego ośrodka w ramach targów. Oczywiście stanowiska ciekawe, bardzo ciekawe stanowiska wystawiennicze i dwa wydarzenia. Jedno miało miejsce wczoraj, to jest w sobotę mini maraton fitness, w dniu dzisiejszym konwencja fitness. Wydarzenia, jeżeli mówimy o wydarzeniach fitness, cieszą się one naprawdę ogromnym zainteresowaniem wśród uczestników. Także bardzo, bardzo cieszymy się, a wszystko to się dzieje dzięki współpracy polsko-niemieckiej. Naszym partnerem w projekcie polsko-niemieckim jest Europejska Akademia Sportu, która, tak jak wspomniałam, jest partnerem projektu. Bez tego partnera niestety projekt nie mógłby być zrealizowany. Bardzo cieszymy się. Z Europejską Akademią Sportu współpracujemy już od wielu, wielu lat, zarówno z Europejską Akademią Sportu, jak i z ośrodkiem w Lindau. Jest to podobny ośrodek do naszego ośrodka. Wspólnie realizujemy naprawdę wiele, wiele różnych projektów, zarówno sportowych, jak i edukacyjnych. Także cieszymy się, że mamy tak doskonałego partnera zarówno w postaci Europejskiej Akademii Sportu, jak i Szkoły Sportowej w Lindau.
Okay. Mein Name ist Laura.
Nazywam się Laura.
Wir sind hier und begleiten den Fitnessboom mit der Europäischen Sportakademie und der Beruflichen Schule Lindau.
Jesteśmy tutaj jako partner z ośrodka w Drzonkowie przy realizacji projektu BooM na zdrowie.
Ja. Wir bilden in Lindau und Potsdam Erzieher und Sportassistenten aus.
W Lindau i w Poczdamie kształcimy asystentów sportowych i osoby związane ze sportem.
In Potsdam bieten wir ebenfalls ein duales Studium an.
W Poczdamie również oferujemy studia wyższe na kierunkach sportowych.
Wir unterscheiden zwischen zwei Studiengängen, Sportmanagement und angewandte Sportwissenschaft.
Mamy dwa kierunki, menedżer sportu und
Angewandte Sportwissenschaft.
Sportwissenschaften.
Wiedza o sporcie.
Genau. Okay. Wir haben seit vielen Jahren eine Kooperation mit WOSIR Drzonków.
Od wielu lat współpracujemy z ośrodkiem w Drzonkowie.
Viele Schüler kommen nach Polen und begleiten Projekte.
Wiele uczniów przyjeżdża tutaj do Polski, bierze udział w różnych polsko-niemieckich projektach.
Unter anderem sind wir sehr glücklich und dankbar, dass wir diesen Fitnessboom begleiten durften.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie i cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w tym projekcie pod nazwą Targi BooM na zdrowie.
Ja tylko dodam, że to nie jest pierwszy i nie ostatni projekt, który jest realizowany w partnerstwie właśnie ze stroną niemiecką. Od lat realizujemy polsko-niemieckie projekty, takie jak polsko-niemieckie zawody w skokach przez przeszkody, polsko-niemiecki cross duatlon. Także to się dzieje dzięki temu, że mamy tą współpracę i te projekty mogą być realizowane zarówno w naszym ośrodku, jak i na terenie Niemiec. Także cieszymy się ze współpracy i dziękujemy bardzo, że byliście z nami, że skorzystaliście z zaproszenia i przede wszystkim, że jesteście dla nas ogromnie cennym partnerem. Danke.
Dziękuję.
Dziękujemy. Dziękujemy.